Cześć, siema, Emil z tej strony. Witam Was w kolejnym filmiku z podróży służbowej. Tym razem jestem w Madrycie, w Hiszpanii. E, Znajduję się aktualnie w hotelu Hilton Airport, e, przy lotnisku Barajas prawdopodobnie, tak to się mówi. E, No i wybieram się na spacer do parku, który jest oddalony o około dwa i pół kilometra w jedną stronę. Jest około godziny szesnastej, więc chyba najgorsze gorąco już minęło. Pokój ma, hotel ma ogólnie, to jest drugi budynek, budynek hotelu, ten naprzeciwko. Hotel ma okna przyciemniane, więc tak jakby nie widać tego całego żaru, który tutaj jest, który tutaj panuje ogólnie i cały czas pracuje klimatyzacja u mnie w pokoju, także jest tak, że jest tutaj chłodno, nawet jak się wyjdzie na zewnątrz na korytarz w hotelu, to jest gorąco. Także tak to wygląda. Spałem dzisiaj chyba do trzynastej, przez to, że cały zeszły weekend był strasznie ciężki. Pracowałem w sobotę, dzisiaj jest niedziela dwudziestego pierwszego lipca. No a tak mniej więcej wygląda pokój, jest takie małe biurko. Tutaj jest łóżko, w którym spałem, niepościelone, bo nie było dzisiaj obsługi hotelowej, bo nie chciałem, żeby mi przeszkadzano, telewizor. No to jest mój plecak, w którym mam ręcznik, mam zamiar się w tym parku opalać, także zobaczymy. I wodę mam też tutaj, no i tutaj jest taka łazienka. Można powiedzieć, że wszystko jest wykonane tak jakby z szkła, co według mnie jest bardzo ciężkie w utrzymaniu i jest dużo luster. No ale tak tutaj jest. Tam jest kibelek i tak dalej. I wychodzimy na korytarz hotelowy i idziemy w stronę parku. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Prawdopodobnie na dworzu jest do czterdziestu stopni ciepła. Ta klimatyzacja tutaj w tym pokoju ustawiona jest na jakieś, nie wiem, pewnie dwadzieścia dwa, coś takiego. A to obejrzymy tą karteczkę. Może nam posprzątają pokój, znaczy mi posprzątają pokój. Okej. Bardzo ładny hotel ogólnie. To są fajne takie rzeczy. Tutaj jest woda normalnie. Ja jestem na piątym piętrze. Tam są jakieś ptaszki, które już sobie przyleciały. A, i tak to wygląda. Nie jest to taki zwykły korytarz, tylko w środku jest taka otwarta przestrzeń, tam są windy, a tam się je śniadanie. To te drzwi się zamknęły? Zamknęły się. Idę do windy. Właśnie sobie uświadomiłem, że nie wziąłem karty od pokoju z pokoju, więc będziemy musieli przejść przez recepcję. <laughs> Jak ktoś wejdzie, to niestety wyłączę nagrywanie, bo nie chcę, żeby tutaj... Nie chcę tak nagrywać, jak ktoś gdzieś tam jest.
Tak wygląda wejście do hotelu. Hotel z tyłu tutaj, znaczy z tyłu, od frontu. A ja mam iść ogólnie gdzieś tam. Mają coś w sobie te wszystkie kraje, <clears throat> te takie gorące kraje, gdzie mieszkają ludzie, że jest jakoś tak więcej śmieci. Tutaj, tutaj ogólnie tych śmieci też jest trochę. I szczególnie właśnie to nie tylko ten hotel jest tak trochę na uboczu, to nie jest jakoś tam centrum miasta, więc może też dlatego. Ale byłem, pracowałem w szpitalu w sobotę i, i tam to już jest tak trochę bardziej miasto. E, te śmieci też są. Tutaj są jakoś tak trochę pozgarniane. Tam są, no, nie na, nie na betonie, nie na, nie na asfalcie, ale są tak jakby tam widzicie na trawniku. I tam w tym centrum też tak są na trawniku właśnie podrzucane gdzieś tam e, właśnie w kąt trochę. A ja muszę tymczasem przejść na drugą stronę tej trasy, która jest tutaj po lewej stronie. I niestety muszę wejść, muszę się trochę cofnąć w prawo. Po tych schodkach tam wejść na górę i na tą trasę i dopiero ją przejść. Chyba że może spróbuję tędy wejść. Spróbuję sobie wejść tędy, żeby nie iść tam daleko. Może mi się uda, jest dość stromo, ja mam klapki. Dokładnie japonki. Dobra, tędy wejdziemy po tym, po tym, tym do co woda spływa. O, i przejdziemy tędy, nawet jest wydeptane, chyba ludzie chodzą. A tu jest przejście dla pieszych. Nie wiem, jak tu Hiszpanie jeżdżą, ale pewnie trzeba uważać, nie ma świateł. Ale z tego, co jechałem z moim kolegą z pracy, to no jest dość tak, można powiedzieć, e, nerwowo jak się jedzie. I muszę wam powiedzieć, że jest kurwa gorąco. <laughs> Naprawdę. Te dwa i pół kilometra do tego parku to będzie jednak spory wyczyn. Dobrze, że sobie wodę wziąłem. Ale coś czuję, że będę potrzebował jej dużo więcej. Wygląda na to, że nie jest tak źle, bo jestem już tutaj, tak jak widać, więc całą tą trasę sobie skróciłem. Poszedłem tędy, a ten park zaczyna się dużo wcześniej. Także chyba dojdę tam wcześniej niż myślałem, także fajnie. Będę sobie mógł poleżeć. Mam plan, żeby tam gdzieś się poopalać około, no nie wiem, z godzinę. Miałem plan dwie, ale wątpię, żeby mi się udało dwie, bo jest strasznie gorąco. Tam w oddali widać pana, który przed chwilą robił pompki. Sobie ćwiczył jakiś park taki tutaj. Fajnie. Gorąco musi być. No nie dziwne, dlaczego w czapce chodzi. Chciałem powiedzieć siłownia plenerowa, nie park. Park siłowy. To wygląda w sobie dość ciekawie. Jest rondo i są takie drzewa dookoła. To nie nic szczególnego, ale jakieś tam ptaki hałasują strasznie na górze.
Powiem wam, że wygląda to strasznie przeciętnie tutaj te chodniki. Prawdopodobnie w centrum jest ogólnie dużo lepiej, no ale tutaj to zobaczcie, dosłownie no, nic szczególnego tak naprawdę. Ani to jest jakoś tam super równiutko, ani to nowe, ani to wykończone ładnie i tak dalej. Po prostu jest tu gorąco i to przyciąga ludzi. Okna w tym pokoju skierowane są na stronę południowo-zachodnią i zobaczcie, ile markiz i żaluzji, wszystko pozasłaniane, bo gorąco. Jeszcze odnośnie śmieci, teraz jestem na jakiejś dzielnicy mieszkalnej, idę w stronę tego parku i tam chyba rzeczywiście było to, było tak, że to po prostu była jakaś taka, e, było takie miejsce odludne. Tam w ogóle pewnie nikt nie chodzi, nikt nie jeździ, dlatego może tam było trochę więcej śmieci. No tutaj jest lepiej zdecydowanie. Jak będą jakieś krzaki, albo nie krzaki, tylko trawnik czy coś i tam będą śmieci, to znaczy, że trochę tutaj śmiecą, a jak nie, no to znaczy, że to takie miejsce. Również w Polsce takie mamy. No, szybko nie trzeba było czekać. Jest trawnik, jest trochę śmieci, czyli wygląda to tak, jakby oni zamiatali pod dywan trochę. Aby nie było widać. Idę sobie, idę, już jest ten park po prawej. Zobaczcie na mapie, ale po prawej jest mur. Oznaczałoby to, że trzeba po prostu iść, aż będzie wejście. I wejście jest gdzieś chyba tutaj pewnie, tak jak ta ścieżka. Mam nadzieję przynajmniej, że tak będzie. Zaczynam słyszeć jakieś e, śmiechy dzieci i zaczynam się zbliżać do tej ścieżki, którą wam pokazywałem na mapie. I zaczynam widzieć <clears throat> po prawej w ogrodzeniu. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Wejście. A, i po lewej są jakieś akcje. I czuję grilla. Także, o, to jest chyba zamknięte w ogóle. U, niedobrze. No nic, to będę musiał iść dalej, żeby tam wejść. Zaraz zobaczymy. Te śmiechy to słychać po lewej stronie, a nie po prawej. Może po lewej będzie otwarte? Nie, też jest zamknięte. Tutaj jest zamknięte chyba. Zobaczymy. Zamknięte. I nic nie widać. Przez szparę? No widać park, zobaczcie. Muszę iść dalej. Podczas tego wyjścia ogólnie to powinienem mieć jakąś, kurde, białą koszulkę, a nie czarną. Przecież czarna to tak grzeje. Nie przemyślałem tego. Tutaj coś ładnego, zielonego, wartego uwagi. Nawet minąłem ludzi, którzy tam szli, także pewnie już nie jest tak gorąco, jak było wcześniej, więc ludzie wychodzą na spacery. No a ja cały czas idę, bo cały czas szukam tego wejścia do tego parku. Tam jest więcej ludzi. O, nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam wychodzą z prawej strony. Pewnie tam jest to wejście.
Uff, dobra. Być może w kolejny weekend będę miał więcej czasu, więc być może pojadę do centrum Madrytu nagrać coś. A być może ten kolega z pracy mnie zabierze, coś będę oglądał. Ale nie wiem, czy będę wtedy nagrywał tego vloga. Także nagrywam go teraz. Jestem tutaj tylko przez tydzień i kilka dni, więc mało jest czasu na to, żeby coś pokazać więcej. No ale z perspektywy piechura, to co mogę, to to pokazuję. No bo nie jestem tutaj turystycznie, tylko w pracy. Jak to podkreślam za każdym razem. Jeszcze się okaże, że jest jakaś opłata za wejście do tego parku, bo są jakieś bramki. Zobaczymy, czy jest napisane, że trzeba euro płacić. Animales, coś tam, re, coś tam. Nic nie jest napisane. Entrada. Tu jest wejście. Hola. No i okazało się, że można wejść. Tutaj są bramki. I akcja była taka, że mój plecak został sprawdzony przez pana ochroniarza. E, czy nie mam jedzenia w środku? Woda może być, ale nie, jedzenie nie. Teraz idę zobaczyć, czy się w ogóle można położyć i opalać. A może to jest jakiś botaniczny ogród, a nie taki zwykły park. I ja tu się nie będę mógł opalać. Tak może być, że to pokazuje może jakąś starą historię Madrytu, bo tam jest jakiś budynek po lewej stary. Czyli chyba się źle dowiedziałem na ten temat, co tutaj jest. Być może to jest jakiś ogród botaniczny albo jakiś skansen. Bo tu można wejść, do tego fajnego domeczku podejść. Ale nie można do niego wejść, do środka. No wygląda nieźle, wam powiem nawet. Fajnie to wygląda. Hmm, no dobra, idę dalej w głąb. Może jednak jak się ktoś będzie opalał, to ja. Jak nie, to niestety nie. Będę musiał poszukać miejsca przy tym basenie hotelowym, które jest prawie cały czas zajęte. Będę was zanudzał tymi materiałami stąd wideo. No jest tutaj po prostu jak w jakimś parku. Jest ładnie w sumie. Są kwiatki, tak jak widać. Są jakieś budynki stare. Niestety ja po hiszpańsku nie umiem mówić na razie. Mam nadzieję, że na razie. Nie chcę deklarować jeszcze publicznie, ale ogólnie chcę się nauczyć hiszpańskiego. Przynajmniej na takim etap poziomie, żeby się jakoś tak w miarę komunikować. Fajnie, bo mi się to może przydać w pracy, bo mogę jeździć dość często do Hiszpanii, do Portugalii albo do Ameryki Południowej, nie wiem tego.
Więc może się przydać. No a tymczasem ja sobie tutaj pochodzę chwilę. Jeszcze z pół godziny. Nie wiem, czy to widać, ale jestem już spocony, jest gorąco. Całe szczęście mam tą wodę, więc to mi trochę ulży. Ale moim docelowym miejscem jest poszukanie miejsca, gdzie mogę się położyć i poopalać. Chociaż nie wiem w ogóle, czy oni tutaj praktykują coś takiego, więc nie wiem, czy nie będę jakimś debilem. O kurde, tu są jakieś ten, tu się rozbijają ludzie, mają jakieś te namioty. Zobaczcie tam przez ogrodzenie. Idę wzdłuż tego ogrodzenia i spróbuję tam dojść. Już widzę, co jest nie tak, bo ja jestem tutaj, tak jakby to jest ten skansen prawdopodobnie lub coś takiego, a park jest tutaj. Więc ja muszę ogólnie stąd wyjść, pójść dalej i przejść przez ulicę i dojść tutaj, gdzie są te jeziorka i tak dalej. Tu będzie fajniej. Już wiadomo, skąd się wzięły e, wozy kempingowe. Tu jest parking. Boże, kemping, nie parking. Można sobie przyjechać własnym. Dobra, za, skrzyżo- za rogiem po prawej stronie powinien już być ten park, do którego chciałem dojść. <laughs> Tu jest jakiś chyba wiadukt z torami kolejowymi. Wygląda jak akwedukt. Jakiś bar po prawej stronie minąłem, ale mam wodę, więc nie będę się zatrzymywał. O, tak jest. Już widać nawet. Tylko jakieś wejście tam takie po przejściu dla pieszych może, czy coś takiego. Nie, nie będę jednak czekał na żadne przejście dla pieszych. Przejdę sobie tędy. Oh my god. No, ta ulica w sumie ładnie wygląda. Warto jej zrobić zdjęcie chyba. Tutaj jest wjazd na parking do tego parku pewnie. Pewnie jest, nie, nie, pewnie jest więcej niż jeden. No. A tu jest wejście dla pieszych. Jest jakiś koleś już bez koszulki, więc może ja ją zdejmę, ale będę musiał w jednym ręku plecak nosić. No ale trudno. Prawdopodobnie można się tu gdzieś opalać. Let's go. A to jest ten parking. Mało ludzi. Fajna przestrzeń jak na razie. To idę szukać tego, tych jeziorek, które tam były. Wygląda to tak na razie bardzo tak, e, wygląda na bardzo zeschnięte wszystko. Coś się zaczyna dziać. Jest pierwsza osoba na chodniku, na trawie, na tym, na kocu. A to po prawej stronie, co mi się wydawało, że jest... E, znaczy tu jest chyba jakiś stadion, albo nie wiem, może to nie jest stadion... E, stadion taki zwykły, tylko jakiś wodny. <laughs> Boże, jaki jestem głupi. Nie wiem, to jest strasznie dużo, to jest pewnie sporo obiektów sportowych. Dlatego tak jest. No tam są ludzie na chodniku, tam na trawniku, tam też ktoś leży na trawniku. No dobra, może kawałek to obejdę. Ale to jest strasznie duże, nie będę tego celu, całego obchodził. Być może jak będzie już, jak ten płot po prawej stronie się skończy i będzie można iść w prawą stronę, to po prostu to obejdę tak jakby o tak o, dookoła.
Chyba sobie zdejmę koszulkę i plecak. To będę się opalał już podczas marszu. Tam jest ktoś następny na trawce, także będzie miejsce i dla mnie. Ogólnie wygląda to spoko i nie ma śmieci, także zwracam honor. Tamto miejsce widocznie było jakimś takim zapyziałym miejscem i zapomnianym, gdzie były śmieci. Tu jest wysprzątane i jest to publiczny park. Tam też ktoś leży, także ja też mogę sobie, też mogę się położyć. Tutaj też ktoś siedzi, także spoko, ale mało jest ludzi. Pójdę jeszcze kawałek do przodu, skręcę w prawo i wtedy sobie zasiądę. Nawet ktoś w kosza gra, ale ma białą koszulkę, ja mam ciemną. Ojejku. I mi jest gorąco. Dotarłem chyba do jakiejś głównej promenady tutejszego parku. Nie wiem, może jest to jakaś droga, która tutaj zawija dookoła, ale nie będę już chodził, bo zobaczcie, jakie jest słońce. Nie będę już tego całego parku obchodził dookoła. Mniej więcej jestem gdzieś w połowie i teraz tak jakby idę z powrotem, bo szedłem tam z prawej strony, poza parkiem, tam ulicą, a teraz tak jakby wracam w stronę hotelu mniej więcej. Teraz znajdę jakieś miejsce, żeby usiąść, położyć się. Ta górka jest tutaj w tej części, która była zamknięta. Chyba tam nie można wejść. W tym parku są takie rejony, które są bardzo zielone, które są bardzo suche. Chyba opcja jest taka, że nie o wszystko dbają, w sensie nie podlewają wszystkiego, chyba że to jest taki specjalny zabieg, żeby po prostu, żeby po prostu tak było. No nawet spoko, niektórzy może lubią takie klimaty, a inni inne. Jest i życie na zewnątrz, na trawie, tam w oddali i tutaj przede mną, w wodzie nawet jest życie, jakie duże ryby. Widziałem wędkarza, który wracał, gdzieś tutaj szedł, może chciał złowić te ryby. No wygląda to ładnie, powiem wam szczerze. Oj, ktoś rzuca jedzenie tam z prawej strony, a wędkarz właśnie tam jest. Jakie wielkie te ryby, oh my god. Jakieś karpie czy coś, nie wiem co to za... Zobaczcie, zaraz zje te jabłka. Hops, hops. Chyba karpie, łuka się musi rozpuścić. Jestem na jakimś mostku. O, tam wygląda fajnie. Tam jaki fajny ten donat czerwony. Ale już tam nie będę szedł, wygląda to ładnie. Raczej się kąpać w tej wodzie nie można. Tam są jakieś dwie ogromne, nie wiem, albo podle podlewaczki, może to podlewaczki są, albo jakieś fontanny. No ładnie to wygląda, ładnie ten park wygląda. Jak dla mnie egzotycznie, bo jest strasznie gorąco. No i ja chyba zejdę z tego mostka po pra- na, na prawo i w końcu się położę, bo to zbocze akurat jest nachylone w, w, w stronę słońca. Także powinno być spoko. Cześć ptaszku. Pocztowy jak pocztowy, taki sam jak w Polsce. Spójrzcie na tą pustkę. Ten cały deptak jest pusty. Nikogo tu nie ma, tylko ja.
Mam wrażenie, że tutaj wieczorem, czyli na pewno po godzinie, no nie no, już osiemnasta dochodzi. A zobaczcie, gdzie jest słońce. Słońce zachodzi tutaj przed dwudziestą drugą. Myślę, że wieczorem, czyli gdzieś po dwudziestej pierwszej, tu się robi dużo więcej ludzi. Ja o tej godzinie będę już w hotelu, ale sądzę, że tak jest. Wtedy nie ma takiego skwaru i ludzie sobie po prostu wychodzą, aby się przewietrzyć. Hurra! I są toalety, z których skorzystam. Także bardzo fajnie, że mi się udało trafić w takie miejsce. Pomimo tego, że jest gorąco i powinien mój organizm, e, całą wodę wypocić, to jednak trochę mi się chce na jedynkę. Tu są takie, tu jest takie suche miejsce. O, i tam jest, o, i tu jest woda, także będę sobie mógł uzupełnić również wodę w mojej, moim bukłaku. I jest gdzie się położyć, no i chyba tutaj osiądę. Tylko idę z drugiej strony, bo tu jest pani ładna, narysowana na drzwiach. A z drugiej strony pewnie będzie pan. Tak jest, gentleman z tej strony. Tu jest ten przemiły gentleman, który nas wita na wejściu. Salida oznacza wyjście, entrada wejście. Można sobie włosy wysuszyć, jest nawet papier toaletowy, kibelki, mój plecak. I tu się można, a, można umyć ręce, myślałem, że można się wody napić. A, i tu są pisuary, dobra, bo tu trzy kobiety jakieś, po drugiej stronie jest damska. To przynajmniej wiem, gdzie jestem. Tam jest, tu jest ten parking, te samochody co widać. Tam na początku tego parkingu wszedłem do tego parku, obszedłem go w prawą stronę, w prawo, w prawo, przez ten mostek tutaj. Tam są toalety, no i tutaj osiądę. Może przy drzewie gdzieś mniej więcej, żeby nie tak na środku łąki. E, no i cóż, raczej nie będzie nic ciekawego więcej do nagrywania, bo będę wracał na piechotę do hotelu. Także dzięki Wam za to nagranie. Trzymajcie się do następnego. Postaram się zrobić jeszcze jedno. Nie wiem, czy wyjdzie, czy nie. Zobaczymy. Na razie. Nie wiem, czy to widzieliście, ale chciałem tylko potwierdzić Wam to, co powiedziałem wcześniej. Jest po godzinie dziewiętnastej. Ja wracam z tego parku do hotelu, trochę inną drogą, ale nie wierzę, żeby tu było inaczej. Ja nadal jestem na zadupiu. I jest dużo więcej ludzi na ulicy. Tak bym powiedział dziesięć razy więcej, bo jest tutaj obok mnie dookoła około dwudziestu trzydziestu osób. A wtedy była, były dwie, trzy, które mijałem. Także to fakt, oni po osiemnastej, po dziewiętnastej dopiero wychodzą z domu, bo wiedzą, że jest chłodniej. Także tylko chciałem to potwierdzić. Elo.